Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna. Dziś zapraszam Was na vloga. Dopiero co wstałam, w ogóle się nie ogarniałam. Jedyne co to umyłam zęby, żeby wam, wiecie, nie zionąć nieświeżym oddechem. A tak to, no, jestem cała nieogarnięta, więc przepraszam tych, którzy się przestraszyli. Natomiast dzisiaj chciałabym, żebyście spędzili ze mną dzień. Słuchajcie, na moim kanale vlogów nie było bardzo, bardzo długo. A dlaczego nie było vlogów? Ponieważ, żeby nagrać ciekawego vloga, to trzeba w ciągu dnia robić coś ciekawego. A ja mam wrażenie, że nie robię zbyt ciekawych rzeczy w moim życiu. Ja jestem z mojego życia zadowolona, nie zrozumcie mnie źle, ale ja rano wstaję, pracuję, później idę na rower i idę spać. Nie wiem, kto chciałby to oglądać. Ale dzisiaj wreszcie się coś w moim życiu dzieje, dlatego nie mogę się doczekać, żeby ten dzień z wami spędzić. Także ja wiem, że ja wyglądam jak jeden wielki bałagan, słuchajcie. Ja sobie bardzo dobrze zdaję sprawę z tego, że na jednym oku ja po prostu nie mam rzęs. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu z tego oka zleciały mi rzęsy od tak. Chyba po prostu spałam po tej stronie i wszystko mi się wytarło, nie wiem. Ja jestem świadoma, jak to wygląda i dzisiaj pójdziemy to naprawić. Także położyłam się wczoraj spać normalnie, czułam się bardzo dobrze, a dzisiaj obudziłam się z opuchniętą tą częścią twarzy. Mam wrażenie, że coś mnie musiało uczulić. To już jest chyba starość, bo człowiek idzie spać czując się dobrze, a budzi się chorym. Uff, chyba się już człowiek starzeje, wiecie, o co chodzi. Zastanawiam się też, czy powinnam dzisiaj umyć włosy. Chyba nie umyję. Ale dobra, ja już nie gadam, idziemy na śniadanie, bo jestem bardzo głodna, także wyszło piękne słońce. Dzisiaj będzie cudowny dzień, tak więc nie mogę się doczekać, żeby go z wami spędzić. Ruszamy! Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że mam teraz obsesję na punkcie śniadań z opiekacza. A jeżeli mnie nie obserwujecie, to bardzo Was zachęcam, dlatego że tam po prostu wstawiam najwięcej rzeczy z mojego życia, więc będziecie najbardziej na bieżąco. Tutaj znajdziecie mój Instagram. I co? Ja robię tosty z mozzarellą. Normalnie użyłabym chleba tostowego, ale mój mąż wszystko zjadł, więc muszę użyć takiego zwykłego. Chleb tostowy niestety został prawie w całości pożarty. Myślę też, że do tego tosta dołożę sobie jeszcze salami, no, żeby nie było tak nudno. I za kilka minut śniadanie będę miała ach, gotowe. Jest, udało się zamknąć. Kiedy przygotowuje mi się śniadanie, to staram się robić jakieś dodatkowe rzeczy, żeby później na wieczór zaoszczędzić czas. Wiecie, jak mam siedzieć przy stoliku, nudzić się i czekać, aż mi się zrobią tosty, to w sumie wolę po prostu posprzątać. I co? Teraz włożyłam do suszarki pranie i zaraz wstawię kolejne ubrania. Słuchajcie, ja ostatnio mam wrażenie, że pranie się u mnie w domu nie kończy. Strasznie ostatnio brudzimy, pewnie dlatego, że zrobiło się ciepło i po prostu więcej ubrań schodzi. Ale tak mnie to denerwuje, że nie mogę wyjść z tej kupy prania. Ja bardzo lubię, jak kosze na pranie są, wiecie, puste. Wtedy mam taką satysfakcję, a teraz ciągle widzę, że są pełne i mnie to tak irytuje. Ale będziemy z tym dzisiaj walczyć.
Tosty mam już gotowe, nawet trochę za bardzo mi się spiekły.
Co? Spalone? To jest mocno wysmażone.
I smacznego dla mnie. Miałam wielkie nadzieję na to, że obędzie się bez mycia włosów, bo nie chce mi się tego robić, ale powiem Wam, że na początku jak wstałam, przyczesałam je, to mówię, mmm, nieźle wyglądają, ale teraz widzę, że są takie oklapnięte, a dzisiaj sporo czasu spędzę na zewnątrz, a poza tym jeszcze nagrywam shortsy na kanał, więc nie chcę, żeby te włosy tak słabo wyglądały. Zresztą teraz, jak jestem po zabiegu nanoplastii, ci, którzy nie wiedzą, nanoplastia to jest zabieg trwałego wyprostowania włosów, to po tym zabiegu, słuchajcie, ja myję moje włosy i suszę w dziesięć minut. Więc stwierdziłam, że dobra, to już się przemęczę i je umyję. I tak to teraz zajmuje dużo mniej czasu, bo wcześniej jak miałam kręcone włosy, to potrafiłam myć swoje włosy, suszyć i pielęgnować przez dwie godziny, a i tak na przykład wychodził puch albo loki się wyprostowały, więc teraz chociaż jest łatwiej. Natomiast no, współczuję dziewczynom, które muszą dużo czasu poświęcać na mycie włosów, bo jest to po prostu ból. Nie wiem, jak wy robicie, ale ja jak się śpieszę, to myję swoje włosy z głową w dół i wtedy jest najszybciej. Najlepszy ręcznik do włosów? Stara, bawełniana koszulka. Wasza, waszego taty, brata, e, kochanka, <laughs> kogokolwiek. Najtańsza opcja? Świetnie pochłania wodę i nie niszczy włosów tak jak ręczniki. Okej, ja już wysuszyłam włosy, ubrałam się w coś innego niż szlafrok, założyłam koszulkę, którą wczoraj kupiłam. Kupiłam ją w sklepie And Other Stories. Matko, nazwa tego sklepu jest taka trudna. H and M, Zara, to są proste nazwy, a tutaj And Other Stories, takie to długie. No ale zastanawiałam się wczoraj, czy kupić tę koszulkę, czy nie, bo z jednej strony wydawała mi się taka bardzo właśnie letnia, wiosenna, ale też myślałam, kurczę, czy te kwiatuszki tutaj to nie za dużo, czy nie wygląda to zbyt dziecinnie, ale w końcu wzięłam i jestem zadowolona, wydaje mi się, że wygląda spoko, a także wiecie, koszulek nigdy nie za dużo. I usiadłam tutaj y, dlatego, że będę teraz nagrywała shortsy. Będę dzisiaj na shortsach testowała krem, to jest ten wiralowy krem, który podobno smakuje jak Kinder Bueno. Jestem go bardzo ciekawa i w ogóle powiem Wam, że człowiek to jest czasem taki głupi, dlatego że ja bardzo długo polowałam na ten krem w Rossmannie, bo on był kiedyś w Rossmannie dostępny, ale jest non-stop wykupowany, więc ja chodziłam do Rossmanna, czekałam po prostu kilka tygodni, a potem sobie uświadomiłam, przecież możesz go zamówić przez internet. I wczoraj zamówiłam przez internet i dzisiaj jest. Tak więc no, człowiek czasem nie pomyśli. Tyle czekałam, a wystarczyło zamówić przez neta i następnego dnia był pod drzwiami. Tak więc już nie mogę się doczekać, aż go przetestuję. I mam także napój e, boba, e, b, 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 boba, e, zapomniałam nazwy, bubble tea. Napój bubble tea w puszce. Też bardzo chętnie przetestuję, bo jestem wielkim fanem bubble tea, ale mieszkam w małym mieście i tutaj <laughs> bubble tea nie ma. Znaczy jest jedno bubble tea, ale Nie. Więc chętnie przetestuję takie. Poczekajcie, dzwoni Patryk. Patryk dzwonił, bo będę mu właśnie dzisiaj pomagała w pracy, ale to powiem Wam później. Właściwie ten film, który teraz oglądacie, wyjdzie później niż te dwa shortsy, tak więc jeżeli jesteście ciekawi smaku tych produktów, to test już jest na kanale. Ja w ogóle staram się nagrywać pięć shortsów w tygodniu, czyli są dwa długie filmy w tygodniu, pięć shortsów. Staram się, żeby codziennie na kanale był jakiś materiał. I czasem zadają mi ludzie pytanie, czy mi się nie kończą pomysły, czy mi się to nie nudzi i nie! Jest tyle ciekawych rzeczy, o których można rozmawiać, jest tyle ciekawych produktów, które można przetestować, że jeszcze nie miałam sytuacji, że nie miałam żadnego pomysłu. Wiadomo, są dni, kiedy człowiekowi się nie chce i nic mu nie przychodzi do głowy, ale w większości przypadków nie mam problemów z pomysłami. Ja po prostu lubię to, co robię. Albo robię to, co lubię. Ja nie jestem najlepsza w języku polskim, oj nie. Dobra. Idę testować wreszcie. Shortsy nagrane, teraz muszę nałożyć S P F, dlatego że będę wychodziła z domu. I zawsze staram się ten S P F mieć nałożony, kiedy wychodzę na zewnątrz. Smaruję się też S P F-em, jak jestem w pomieszczeniu, ale przez to, że dzisiaj nagrywałam, a S P F-y potrafią się przed kamerą bardzo świecić, to nie nakładałam go rano, tylko nakładam go dopiero teraz, przed wyjściem z domu. I ja wiem, że wiele dziewczyn nie chce nakładać S P F-y, dlatego że obciążają skórę, świecą się, bielą, są tłuste, ale słuchajcie, te nowoczesne S P F-y naprawdę nie wyglądają na tej skórze aż tak źle. Szybki przejazd przez moich S P F-owych ulubieńców. Derma do twarzy, Sandax, bardzo tani S P F do dostania w Rossmannie, S P F Apis i mój święty graal, według mnie jeden z najlepszych S P F-ów, czyli Iwostin Puritin pięćdziesiąt. Ja, słuchajcie, teraz jadę pomóc mojemu mężowi, dlatego że on ma dzisiaj bardzo trudny dzień, nie wyrobi się chłopak, więc jadę rozwieźć towar do jego pracy. Ja nie jestem pracownikiem mojego męża, nie pracuję u niego, ale wiadomo, kiedy coś się dzieje, to czemu mam nie pomóc? On ma dzisiaj tyle rzeczy do załatwienia, że tej mojej pomocy potrzebuje. A ja nawet się cieszę, bo droga tam, gdzie jadę, jest bardzo ładna, jest dużo drzew, teraz jest, wiecie, wiosennie, pięknie, są kwiatuszki, są drzewka, jakieś krówki chodzące po polach, więc ja chętnie wyjdę z domu yy, i sobie to pooglądam. No ale muszę się już zbierać. Tak, nakładam S P F na uszy, a przynajmniej staram się. Nie jest to takie łatwe, bo boję się, że obciąży mi to włosy, ale próbuję. Codziennie próbuję. Dobra, widzimy się już w aucie, jak się nakremuję, bo jeszcze muszę nałożyć S P F tutaj na ciało, bo jadę dzisiaj cała taka odkryta, a ja mam takie plamy bez koloru, które się nie opalają, tylko się parzą, więc one muszą być pokryte S P F-em. Okej, ja już jestem w samochodzie, podłączam sobie wszystko, przygotowuję do drogi, bo czeka mnie dwie i pół godziny na trasie, więc chcę, żeby tutaj wszystko było już przygotowane. E, I zaraz Wam pokażę, kupiłam sobie wczoraj nowe okulary. Ja, słuchajcie, nigdy nie nosiłam okularów przeciwsłonecznych, dlatego że bałam się, że żadne nie będą pasowały do mojego kształtu twarzy, ale w tym roku powiedziałam, mam to gdzieś. Kupuję takie, które mi się podobają. Jak nie będą pasowały do mojego kształtu twarzy, Trudno. Najważniejsze, że pasują do mojej duszy i że mi się podobają. Nie będę zwracała uwagi na te głupoty. I strasznie mi się te okulary podobają, bo wyglądają trochę jak z masy perłowej. Więc ja jestem przygotowana do drogi, okulary są, S P F nałożony i ruszamy.
Okay, let's go.
Okej, ja już jestem w połowie mojej trasy, załatwiłam już pierwszą część dostawy. Miałam Wam pokazać, co będę jadła, natomiast no już to zjadłam, jak jechałam, bo mi się strasznie nudziło, a miałam takie pyszne ciastko razowe z jabłkiem. Nie mam jak Wam pokazać ciastka, mogę pokazać samą folię, bo niestety ciastko już, już jest w brzuszku. Ale poradziłam sobie z pierwszą częścią, teraz jadę dalej i muszę się trochę pośpieszyć, bo mam jeszcze umówione rzęsy, a nie chcę się spóźnić. Natomiast trzeba ogarnąć tą sytuację z rzęsami, bo widzicie, że to no nie wygląda najlepiej, oj nie. Okej, praca wykonana, towar rozwieziony, kupiłam sobie też napój na drogę, to jest tonik, zero cukru. Ja staram się pić właśnie napoje bez dodatku cukru, bo to jest mój sposób na to, jak utrzymywać wagę. Jem słodycze, jem pizzę, jem fast foody, ale napoje staram się pić takie, żeby właśnie nie miały cukru albo kalorii. Jakoś mi się udaje to wszystko trzymać w ryzach. Oczywiście, jeżeli wy pijecie napoje z cukrem, nie przejmujcie się, ja was tutaj absolutnie nie oceniam. Każdy powinien jeść co chce, pić co chce i żyć jak chce. Bardzo się cieszę, że Patrykowi pomogłam, że mu rozwiozłam ten towar, dlatego że on by wtedy musiał pracować po prostu w weekend, dlatego że dzisiaj ma mnóstwo roboty i by się nie wyrobił. A ja na weekend przygotowałam mu niespodziankę, przygotowałam mu fajną niespodziankę, zabieram go na fajną atrakcję, do fajnego miejsca. Akurat takie miejsce, taka agroturystyka, żeby się wychillował, to ja wam zdradzam tajemnicę, ale wiecie, nie mówcie mu. Właśnie biorę go tam, żeby wychillował, bo ostatnio ma ciężki czas i no głupio by było, gdyby przed tą agroturystyką i przed chillowaniem jeszcze musiał pracować, więc wolałam to zrobić po prostu za niego. I co? Jadę teraz na rzęsy. Z tego oka po prostu wszystko mi wypadło. To jest dramat, jak ja wyglądam. Wyglądam, jakbym sobie po prostu wyrwała rzęsy. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, czemu na tym oku się tak bardzo nie utrzymały. Podejrzewam, że być może akurat jest okres, w którym moje naturalne rzęsy wypadają, dlatego też wypadają te sztuczne. Może o to chodzi, a może po prostu spałam na tej stronie i się wytarły, nie wiem. Doczepiane rzęsy są świetne i wyglądają świetnie, ale uzupełnianie ich to jest naprawdę ból. Natomiast robię to u dziewczyny, która robi szybko i to mi się podoba, bo ja, słuchajcie, nie potrafię wytrzymać na rzęsach e, leżenia dwóch godzin. Nie, nie, już nosi mnie, nosi po godzinie. Jakbym miała leżeć dwie, dwie i pół godziny, trzy, o nie, dajcie spokój. To już bym wolała tych rzęs nie mieć. Dobra, jadę, bo nie chcę się spóźnić. Ups. I odezwę się do Was, jak już będę miała te rzęsy zrobione.
Ja już wyszłam z rzęs, jestem bardzo zadowolona z efektu. Poprosiłam o taki naturalny look i wydaje mi się, że udało nam się to osiągnąć. Ja fatalnie wyglądam w takich gęstych rzęsach, dlatego że no, wydaje mi się, że wynika to z mojej opadającej powieki, bo jak jeszcze się doda do tego gęste, ciężkie rzęsy i moją opadającą powiekę, to w ogóle wyglądam, jakbym miała te oczy takie, wiecie, smutne. A takie mi się podobają, bo są zaznaczone, ale nie obciążają mi oczu i słuchajcie, ja mam swoje naturalne rzęsy, jasne, rzadkie i, i, i cienkie, więc naprawdę nie ma się czym chwalić, więc przedłużanie rzęs jest e, akurat dla mnie. Dobra, ja jadę do sklepu kupić coś do jedzenia, bo powiem wam, że umierałam już z głodu na tym przedłużaniu. Dawno nic nie jadłam i muszę coś zjeść. Na obiad zrobiłam sobie makaron i ja wiem, że ja kompletnie nie mam umiejętności prezentacji jedzenia. To wygląda obleśnie, to co ja tutaj zrobiłam, ale ja wiem, że będzie pyszne. A na deser mam jeszcze batonika. I biorę się za jedzenie, bo jestem już naprawdę bardzo głodna. Kochani, ja już po jedzeniu. Oczywiście teraz czuję się dużo bardziej szczęśliwa, jak się wreszcie najadłam. I będę się z Wami żegnać, dlatego że muszę wyprowadzić Gacusia, który siedzi tutaj i patrzy się na mnie z wyrzutem. Muszę jeszcze popracować przed komputerem. Tak więc dziękuję Wam za uwagę i za to, że spędziliście dzisiaj ze mną ten dzień. I ja już się z Wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia już niedługo. Miłego dnia!